Jedziemy do Daejeon, do kolebki koreańskiej inteligencji. Idziemy zobaczyć najlepszy uniwersytet w Korei, no i koreański folklor, bo to nie jest wielki przepych seulowski.
Piotruś, liczę na twoją zapowiedź. Co idziemy zobaczyć?
Piękne koreańskie studentki. Przekonamy się, czy Daejeon to tak naprawdę dungeon, z którego nie da się uciec. To będzie niesamowita historia. To jest w połowie drogi między Seulem a Busan. Zostawiamy XN Family, więc dzisiaj vlog prawdopodobnie z małym uczestnictwem Julki, ale może się pojawi dla was. A będziemy za to my i będziemy 150 km od Seulu. Jesteśmy w Daejeon.
Piotruś, jak byś to porównał na mapie Polski, to miasto?
Okej, więc to jest dobre pytanie, ponieważ Daejeon to piąte miasto co do wielkości w Korei, ale mimo tego, że jest to miasto bardzo technologiczne, miasto bardzo naukowe i wydawałoby się stosunkowo duże, to ono podobno ma mieć taką trochę bardziej małomiasteczkową też aurę dookoła siebie, że jest trochę luźniej, że to nie jest wielka metropolia, mimo że takowy status posiada, ale w porównaniu z Seulem jest to miasto tańsze, bardziej studenckie, bardziej wyluzowane.
To jest Łódź, to jest Łódź, to jest Łódź.
Może nie jest tak prestiżowe i nie ma tak wielu atrakcji, wiecie, czysto turystycznych, ale do wychillowania podobno jest mega dobre. I pewnie zachodzicie w głowę: Peter, jaki ty jesteś mądry, skąd ty wiesz takie rzeczy? Studiowałeś koreanistykę, sinologię, japonistykę? Nie mordo! Odpaliłem Wikipedię i to wszystko jest w pierwszym akapicie.
Wiesz, ile jest ludzi w Daejeon? Skoro w Seulu był miliard, to tu jest jedynie 1,5 miliona.
Yo, to jest wielkości
What?
To jest wielkości Warszawy.
Warszawy, to jest miasto wielkości Warszawy. Byliśmy w Korei, a jesteśmy w Warszawie?
W Warszawie? Rondo Daszyńskiego?
What? Słuchajcie, widzowie, jest dzisiaj... Uwaga, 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 tutaj trzeba...
Ważny dzień.
Ważny dzisiaj jest dzień, ponieważ ten sympatyczny gentleman obchodzi dzisiaj swoje 18 urodziny.
Ten
Co prawda, trzeba do tego wieku dodać jeszcze 13 lat i wyjdzie faktyczna data.
Dokładnie tak.
Z mordy wcale nie wygląda, jakby już był jedną nogą w grobie.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam,
100 lat, niech żyje, żyje nam, żyje nam.
Dobra, skróć to, watch time
nam.
Jeszcze raz,
poleci.
Dobra, idziemy, idziemy, nie mamy czasu, nie mamy czasu.
Dobra, idziemy, nie ma czasu na urodziny.
Jeżeli ktoś napisze w komentarzu, że mam 40 lat, to ban.
Idziemy?
Lewus powiedział, że to jest trochę jak Łódź i szczerze mówiąc, po tym co widzimy tutaj, trochę jak na razie to przypomina Łódź.
Trochę jest jak Łódź.
Ja dałem wam taki mały breakdown, nie? Czym według Wikipedii jest nasz dzisiejszy dungeon, ale jest jeszcze więcej rzeczy. Miasto może nie ma tylu turystów co Seul, może nie ma tyle atrakcji, ale dzięki temu możemy poczuć klimat prawdziwej Korei.
Dlatego tu przyjechaliśmy.
Mamy wielkie szczęście, trafiliśmy na koncert New Jeans. To jest ten cały K-pop? Inaczej to sobie wyobrażałem. Bardzo się już cieszę, mimo tego, że jesteśmy w Łodzi od 5 minut, że tu przyjechaliśmy, bo nawet nie było na Piotrkowskiej, to jest jedna rzecz, a druga sprawa jest taka, że wiecie, my żyliśmy w bańce.
I jeszcze nawet nie weszliśmy na Piotrkowską.
Piękny Seul, piękny, nowoczesny Busan i teraz my zdrapujemy tę powierzchowną warstwę i przebijamy się niżej, nie? Wchodzimy na kolejny dungeon level. I teraz już wiemy, że Korea to wcale nie jest takie piękne państwo. Tam są jakieś sklepy, takie wiecie, na ziemi sprzedają warzywa.
Jakieś
Ziomek mnie prawie przejechał.
odrapane jakieś budy z telefonami. Wiecie, jak to wygląda? Jakieś kanistry, metamfetamina jest na ziemi. No nie, czy wygląda to dobrze? No tak szczerze, niespecjalnie.
Nie, Lord Parkiem.
Klimacik jest, owszem, ale nie jest to prestiż.
Teraz coś tam pierdolił, że...
I dzisiaj ten brak prestiżu wam pokażemy.
Stary, wszyscy pierdolą, że to jest vlog podróżniczy, to może być trochę patologii od ciebie.
Patologii ode mnie? Przecież nie ma jej od kilku dni. Ja dzisiaj jestem Piotr
Napiszcie w komentarzach,
Teraz jesteśmy poważni, to
Makłowicz.
kochamy patologię od
jest koniec patologii.
Dobra, proszę
Czarnego Piotrka.
Nie, jest.
tak, wszyscy na czacie, którzy kochają patologię, piszą 1, ci, którzy kochają merytorykę, piszą 2.
Gościu, wkręciłeś się.
Zobaczymy, kogo będzie
Nie ma patologii.
Jeden,
więcej.
To jest koniec patologii.
jeden.
Oficjalny koniec patologii, od dzisiaj jesteśmy kulturalni.
Przenieśliśmy się do Poznania, tak zwany lekki syf.
No.
Wojtek, czujesz się jak w domu?
Tak, rynek Stary Poznań, Święty Marcin, te klimaty.
Wchodzimy na ulicę Piotrkowską, tu pod nami płynie rzeka Wisła. Nie jest najbardziej malownicza rzeka, którą Korea ma do zaoferowania najwyraźniej. Zaczynamy od klasyki. Trzy przegapione budziki. Mieliśmy wstać o 9:07, jest 11:23. Idziemy odwiedzić piekarenkę. Baker Baker. Zobaczymy, co dobrego tam się kroi. To podobno jest najlepsze miejsce w całej koreańskiej Łodzi. I jeżeli tam nie będzie dobrego pieczywa, będę trochę rozczarowany. Bo przypominam, naszym wyznacznikiem jakości pieczywowej, chlebowej jest piekarnia Putka. Putciarze, po pierwsze, to mogło być miejsce na waszą reklamę. A druga sprawa jest taka, jeżeli tu nawet w takim dobrym miejscu nie będzie chleba o jakości wyższej niż bułka mazurska, wracamy z Korei do Polski dzisiaj. To jest podobno sposób, w jaki tutaj się kupuje, nie? Nie ma galerii handlowych, tylko są takie właśnie sklepy przydrożne, chodzisz sobie, wybierasz, zobacz, tutaj skarpetki możesz kupić. Tak się w Dungeon kupuje rzeczy, nie? Ryan, powiedziałeś, że to miejsce ci nie przytłacza, że ci się podoba. Rozwiń ten temat.
Myślę, że ogólnie jest trochę mniejsze i jest takie bardziej, wiesz, możesz poznać Koreę od podszewki, nie? A nie poznajesz tylko wielkie korporacje i ogromne drapacze chmur.
A pamiętajmy, że jeszcze nie byliśmy na uniwersytecie. Dopiero zapoznamy się z prawdziwą Koreą, z prawdziwą koreańską elitą intelektualną i myślę też wizualną.
Ocena zapachu wstępnego.
Ej, pachnie takim pysznym masłem. Jak pachnie masłem, to znaczy, że dużo jest takich rzeczy, wiecie, głęboko smażonych.
Ale...
Kupiliśmy chleb w literę S. Teraz będziemy kupowali słodkie rzeczy.
Ej, bo...
O, klasyka, nie? Parówki zawijane w ciasto.
Bierzemy parówkę w cieście?
No, wiesz.
O, i przechodzimy do elementu słodkiego. Może być
Czarna buła, czarny Peter i czarna buła.
czarny chleb, cesarz.
Putka! Macie tutaj robotę do nadrobienia. Chleb ze stolcem na górze?
Ej, stary.
Jak porównam z tymi wypiekami, co miały te obrzydliwe daktyle w środku, to aż mi się śmiać chce, że my to wtedy jedliśmy. Jeszcze ocenialiśmy. Zaszczyt dla tych słodyczy, że je oceniliśmy. Delord zazdrości.
Ej, co to jest w środku?
Mielonka turystyczna. Fuj.
Stary, nie róbmy tego.
To było w sumie nieplanowane, ale zrobimy dla was wielki test chlebów. Więc po kolei, co my tutaj mamy?
To jakiś fondant z serem czy coś.
Fondant z serem? To chyba taka zwykła...
Lekko gumowate pominie lewusa, nie?
Z tym twarożkiem
Pan z serem.
O, to moje ulubione, dawaj, dawaj!
pierdolonym.
Mm.
Nie są to moje smaki, ale okej. Nawet zupełnie... Nie, nie jest okej.
Nie, jest zajebiste.
Nie, o Jezu, ble.
Ale to jest po prostu pieczywko w literę S.
Lecimy... Nie, ono ma w środku jakieś tutaj akcesoria.
Kurde, nie.
Jakieś fanty są w środku.
Stary, nie wymagaj ode mnie, żebym tyle ostrości łapał, nie?
Dobry chleb, nie? Może być.
Weź daj dziaba.
Buła.
Czyli co, ocena? Ocena, taka na szybko.
Jo, to jest masło krewetkowe. Masło, które smakuje jak krewetki. Boże, to jest pyszne.
Czy ty się z tym zgadzasz?
Jest takie fajne, bo jest takie lekko spicy.
Bagietka czosnkowa jest pyszna, nie? Ona jest tutaj, a to jest tutaj.
Bagietka czosnkowa przy tym to nic.
Chleb melonowy. Naprawdę smakuje tak.
No, naprawdę smakuje to. Słuchajcie, jedzenie naprawdę smakuje, no
Ale
Zaraz zobaczę.
way.
chodzi mi o to, że nie spodziewałem się takiego smaku po pieczywie, rozumiesz?
Nie spodziewałem się, że melon będzie smakował melonem.
No nie.
Dobry jest ten chlebek, takie lody melonowe, nie? Taki słodziutki lekko.
No.
Dla mnie to jest po prostu budyń z melonowym posmakiem.
Ej, nie chciałem się wychylić z tym.
Krawędziowych.
Znaczy szczerze, jak lubicie melon, to to jest banger dla was. To jest drożdżówka z budyniem, który wam podejdzie smakowo. Jak to powiedział Kaz Bałagane, kto zgarnia bułę, a kto zjada z niej parówę.
Jakby Pepero Day niedawno, więc ty wsadzasz jeden końcówkę, ty wsadzasz drugą końcówkę i tak
Nie.
Tak, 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 proszę,
Zróbmy to.
To będzie zbyt gej w wartościach.
proszę, do it for... Panowie, przepraszam, czy możecie wsadzić te parówy do mordy?
Ty możesz to wsadzić, ja z nim tego nie zrobię. Bo z tobą już prędzej.
Jeżeli tak was przeraża perspektywa zbliżenia się do 15 cm odległości od twarzy drugiego mężczyzny, dobrze, możecie mieć 15 lat, spoko, tylko weźcie gryza tej parówy.
To jest niekomfortowe, no.
Taki hot dog z Orlenu, tylko bez sosu i na zimno.
Ktoś miał taki fajny t-shirt, który mówił Ton Qui. No i się tak podpytałam i generalnie podobno to qui jest od kill, czyli jakby cute, a to ton jest od na, czyli jakby fucking.
Nie. Duchy tu są, nie?
That's like fucking cute.
Czyli jak to jest jeszcze raz?
Fucking cute.
Tonna.
Czyli to może być element komplementu do kobiety?
Ciągnął! Ciągnął!
Czy jesteś fucking cute na przykład?
Myślę, że jeśli tak powiesz do kobiety, to pewnie dostaniesz z liścia w mordę.
Serio?
Ej, ej, ale zrobiłaby to? Żeby się przestraszyła. Limit testowanie.
A ty chciałbyś, żeby uderzyła cię jakaś koreańska studentka? No i co mówisz, zważając na swój wiek, profesorku?
Bez kit. No nie, nie może, nie może. Ja to w ogóle tylko kobiety w swoim wieku po 40 lat, także panią, która wykłada, będziemy szukać.
Także dajcie znać do waszej mamy, żeby obejrzała tego vloga, nie?
Ej, koleś! Hippie. Dobra, wróć do gadania.
Będziemy jedli banh mi. To jest, tak jak mówiłem, chyba danie wywodzące się z Wietnamu.
Ale pokaż tak ze środeczkiem pokaż.
Tu jest co? Wołowina, tak?
Wołowinka, do tego jest jeszcze, wiesz.
Cebulka, majonez. 7 Days Premium, nie? Ciasto francuskie i nie dość, że czekolada w środku, to polane. Powiem tak, jak dacie ludziom do zjedzenia, to przytyją 10 kilo w miesiąc, bo będą to jedli na okrągło, takie to jest dobre, nie?
Szczerze? Doty donaty lepsze.
Stary.
Widzu, widzisz to?
Dobra, to jest jakaś masa, wydaje mi się, że migdałowa. Ciasto jest francuskie. Yo! Mocno słodkie, migdałowe. Lubię migdały, lubię marcepan. To smakuje właśnie trochę tak i ma... Wiem. Jedliście kiedyś warkocz klonowy? To jest warkocz klonowy, ale w wersji kółkowej.
Ej, ja jestem boomerem, nie? A nie wiem, o czym on mówi.
Ja też nie wiem, o czym on mówi.
No ty tym bardziej byś nie wiedział.
Ludzie, którzy wiedzą, czym jest warkocz klonowy, jesteście gitami, nie? Moimi homies. Żółw dla was.
Co on Nie, tak smakuje jak takie ciastko premium za 10 zł co najmniej.
Prawda? No, czyli warkocz klonowy. Chcesz warkocza?
Klonem to co najwyżej jesteś książula.
Wojsko.
Dobra, teraz kilka ciekawostek. Kilka ciekawostek na temat miejsca, do którego się udajemy. To jest najlepszy uniwersytet w Korei.
Najlepszy uniwersytet na całym świecie.
Jeżeli polem przeszukiwania rozumianym jako cały świat jest Korea, wtedy tak. Wtedy to jest najlepszy uniwersytet na świecie i zaraz tam idziemy. Jesteśmy z naszą bojową przewodniczką, która jest najlepszą studentką na tym uniwersytecie i powie nam trochę faktów naukowych na temat życia tutaj i na temat koreańskiej nauki.
Tutaj mamy naszą bibliotekę.
Pokaż to tam, proszę tam pokazać, panie operator.
A dużo macie tu internetu?
Dobra, a jakie to jest życie sportowe? Czy macie jakieś wielkie boisko do piłki nożnej w ogóle?
No poczekaj, jeszcze tam nie doszli.
Jak wygląda... Aha, no dobra.
Spokojnie, nie
Ty, może nie wyprzedzasz faktów,
Ale...
Piotruś.
co?
Już tutaj spoileruję.
Sorry, no nie wiedziałem, że... No dobra, nie chciałem spoilerować, ale...
Powoli, powoli.
Czekaj, czekaj, ale powiedz mi, jak wygląda generalnie sport w Korei, nie? Bo serio nie wiem, co jest sportem narodowym? Bo już wiemy, że nie jest to e-sport.
O. Baseball?
Baseball!
A.
Bo tak po amerykańsku.
Baseball jest mega popularny.
O właśnie, przecież finał jest na arenie baseballowej.
No, to fakt, to fakt.
Z tego co wiem, futbol, ale tylko te tam Arsenal chyba tam, gdzie są Koreańczycy.
Mhm, to Tottenham chyba.
A może Tottenham.
Znasz takiego piłkarza, Park Ji-sung?
Gościu, on grał w Manchester United 100 lat temu, a teraz jest Son chyba, nie?
O.
Nie wiem, bo ja wtedy oglądałem piłkę. Słuchaj, są jakieś rzeczy, których absolutnie nie możemy zrobić?
Czego ja jeszcze nigdy nie zrobiłam, czyli wiecie, jak są w takich labach chemicznych, jest taki dings, który można pociągnąć, żeby woda spłynęła, jeśli ktoś jest na przykład poparzony.
Okej.
Okej.
To tego nie możemy zrobić.
A.
Ale mnie zawsze, zawsze gdzieś tam korci.
No to... No nie wiem, alarmów przeciwpożarowych bym nie testował jeszcze.
Więc...
No a może właśnie, słuchajcie. Ja oglądam Breaking Bad ostatnio.
Bo...
Może zabierzemy menzurki i zaczniemy pichcić.
O Boż.
Może coś upichcimy. To jest kampus, tak, wybitnie naukowy, high-tech. Może jakiś tam mef uda nam się wykminić, nie?
Ej, koleś, oni to rozumieją po angielsku.
Dobra, ale wiesz, co jest najgorsze? Pani przewodniczka już tutaj mentalnie się poddała, nie?
Chowaj kamerę.
Przyszliśmy do kawiarni ze zwierzętami i proszę bardzo, pierwszy pies.
Wow, i jest tu dużo zwierząt. Pierwszy pies jest tam.
Pierwszy pies jest tam.
Pierwszy pies na bliżej.
A, bo wymyśliliście, że mówię o rejonie. Nie, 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 nie. Chodzi mi o tego słodziaka.
No way.
Cześć, kolego. Ty jesteś szczurem czy psem? Chmurka Friza!
To chmurka?
Jo! Ale słodkie szczeniątka. Można je głaskać? Ale kotlet. <laughs> Siema, kotlet. <laughs> Gdzie idziesz? Kotlet, wracaj. Nie, kotlet. Kotlet, chodź tu. Kolego! To chyba nie jest do jedzenia, co?
Czy je można później zamówić?
Kawę ze świnki morskiej? No
Nie,
To było
można, one i tak żyją po 2 lata, nie?
obiad.
niesmaczne.
Dajcie znać, czy to był niesmaczny żart.
Nie, to wytnij.
Wow, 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 wow.
Ryzykujemy dla was życie, nie? Jeżeli Piotrek nie wróci do Polski, Dave przyjmuje go dajmy sporcie.
Ja jestem tak przerażony, totalnie.
No pani poddymiła trochę.
No, troszeczkę tak, troszeczkę tak. O! Na samym początku, jak ten wąż zaczął tak pełzać po mnie, on tak się delikatnie zacisnął. Ja dosłownie jestem sparaliżowany, nie? Tak, no dosłownie nie mogłem się ruszyć, nie? Drugi raz w życiu dotykałem węża, that's what she said. I za pierwszym razem było mi chyba nawet trochę łatwiej niż teraz. Ten wąż wygląda, jakby był pluszowy, nie?
One żyją 20 lat.
On wygląda tak absurdalnie gigantycznie, jakby to była
To jest serio?
Wejście na to coś.
poduszka po prostu, wypchana poduszka jakimś, nie wiem, pierzem, ziarnem, czymkolwiek.
No, znaczy konkretnie nie, ale one mogą żyć 20 lat.
Mikroświnki były popularne przez pewien czas w takich powieściach dla nastolatków i z nimi jest problem taki, że one są urocze, jak są malutkie, a potem rosną do rozmiarów takiego sporego wieprzka, ważą kilkadziesiąt kilo i nie są specjalnie ładne.
One są takie urocze, nie?
Zgooglujcie sobie cykl życia mikroświnki i zobaczcie, jak wygląda dorosła. Kangur!
Jebany.
Yo, mordeczko. High five, you know? Yo, bro. Nie ma współpracy na tej linii, ale to nie wszystko. Całe zoo i możecie to zwiedzić za jedyne 13 tysięcy wonów. To nie jest aż tak dużo.
Ty, a patrz, jaki tam jest super wielki żółw.
No jest. Mogę go pierdolnąć w skorupę?
No, to jest duży.
A to są te snapping turtles, które tak gryzą? Wiecie, o co chodzi?
A podłóż mu palca pod głowę.
No właśnie wolałbym tego nie robić, bo mógł go stracić.
Ryan pierwszy raz dotknął Bambi.
Idziemy do młodego, spróbujemy sprowadzić go na dobrą.
A ja się lekko bałem, nie?
Goście, ja nie jestem zwierzakowym człowiekiem, nie? To nie moje klimaty.
Lubisz tylko zwierzaki z Ista, nie?
Tych też nienawidzę, jeszcze bardziej niż tych. Z tymi da się chociaż rozmawiać. Ze zwierzakami z Ista nic, tylko napluć. Piotrek dotknął kota.
Jest taki malciutki.
말이 많아요.
Wyczuję słabo nie?
말이 많아서 그래요. 수다쟁이에요, 수다쟁이.
Zostaw mnie!
네, 원래 좀 많이 긁어요. 엄청 긁어요. 원래 이런 애라.
Co to jest?
Jestem atakowany! <laughs>
Zostaw mnie, kocie, ja stąd uciekam! Nie chcę się odwrócić ten park.
Kiedy ty ogarniesz swojego zwierzaka?
Dies of cringe. Piotruś to normalnie. Tutaj papuszka, tutaj myszo jeleń. Myszo jeleń.
Weź jakieś zdjęcie, taki ładny kadr.
To się wszystko kamerą. No Piotruś, dawaj, rzut.
Dobra.
15. Okej. Wow.
Jo! To się na vloga! Yo, yo!
Yo!
Społeczność vloga! Pozdro, kurwa, z podziemia!